Hej, cześć, witajcie, z tej strony Smolax i witam was na Ekstrze MINECRAFT Extra jeden szesnaście. Co ty robisz? MINECRAFT Extra jeden szesnaście Nether Update. Yy, no i przywitajcie się wszyscy, no.
Siema!
Ała, moje bębenki.
O Jezu, umarłem. Dobra, no to ta ekstra, uwaga, uwaga, ta ekstra, bo to jeszcze, wy, wy jeszcze nic nie widzicie. Tutaj są wspierający, tutaj są L C P, tutaj są przyjaciele. No i tutaj ogólnie ta ekstra różni się od pozostałych, ponieważ razem...
jest inna wersja.
Jest inna wersja.
Ale no to, że jest inna wersja.
O,
no, ale no to nie o to chodzi. No. A ta ekstra się różni, ponieważ jesteśmy na wyspach.
Wow. Tak, jesteśmy na wyspach.
Tak.
Dokładnie tak.
Jesteśmy na wyspach.
A i e, są też kobiety.
Co?
Co? Gdzie?
Ja nie wierzę.
Dobra, to ja, ja, ja już lecę, ja lecę.
No i teraz wszyscy zostawiają łapkę w górę, ponieważ to jest nowa edycja.
ja zostawiłem.
No ja też. Robimy lepszą kwadratową.
Tu nie ma nic.
Tak,
Boże, jakie porównanie.
Co to jest kwadratowa?
Blaszka wróci.
No, na przykład taki...
E, no to siad, dzieci.
Lufer, ukośnik sit.
Aaaa!
E, ta ekstra polega na tym, że jest update Netheru, ale Nether jest zamknięty.
Jej!
Yeah.
To...
Ale go otworzymy, więc się nie martwcie. No, no to na tej ekstrze kompletnie nie ma biomów, więc jeśli będziecie chcieli zdobyć itemy z na przykład dżungli, z pustyni, bo nie macie kaktusa albo kokobinsu.
To idziemy do admin, admin Dejopa.
Takie rzeczy będziecie mogli zdobyć z eventów na serwerze, które będziemy organizować. Ja będę organizować, Tytmati będzie organizować, Jolo będzie organizować.
ja, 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 Ja,
i
Siedzę na Smolaksie.
Ja.
Vivi, wsiadaj.
Uwaga, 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 uwaga! Słuchajcie, Titanic zatonął.
To!
Zaczynamy MINECRAFT EKSTRA.
Dobra, ja lecę,
No, no to...
No, no.
No, pa, pa.
Dobra.
Vivi, płyniemy.
Jedź, szybko, szybko!
Dawaj, jedziesz.
Szybko.
Jedziesz, Majkę.
Mordo,
Jadymy z nimi.
Ale skam w ogóle.
Jadymy.
Szybko, najlepsze miejsce trzeba zająć.
Vivi, bie biegniemy na nasze miejsce, szybko. Ej, dobra, to my zaczęliśmy tutaj sobie właśnie ekstra i... Zaczynamy właśnie ekstra i ja chciałbym was przywitać tak oficjalnie na swoim odcinku. Hej, cześć, siemaneczko, siemaneczki, z tej strony SZREKU i witam was w następnym sezonie Ekstry, MINECRAFT Ekstry. No, więc Vivi, ile łapek w górę na następny odcinek, bo myślę, że nowa ekstra zasługuje na dużo. O, i uwaga, bijemy lufra od razu na sam początek.
Co to ma być? Halo, siomi
Ale górka jest... Nie, spier...
Wypad.
Chyba... Moje!
Nasze.
<laughs> Moje!
<laughs> Poszli?
Poszli, poszli won.
Dobrze.
No, więc ile łapek w górę wbijamy?
E, ja, ja myślę, że tak z tysiąc.
Tysiąc? Dobra, to w tysiąc łapek w górę i nagrywam następny odcinek z MINECRAFT EKSTRY.
Ej, patrz, krowę tu mamy!
Trzeba ją, trzeba ją zatrzymać, trzeba ją...
Ej, to czekaj, ja robię crafting, robię te i te.
Yy, więc zaczęliśmy nową ekstrę. Już Smolex wam wytłumaczył, jaka jest, yy, jak, czym, czym ona się różni w tym sezonie. No, yy, ta ekstra. Ale powiem wam tak, że nie ma się czego obawiać, ponieważ my z Vivi na pewno przeżyjemy yy, bez problemu. My jesteśmy zbudowani, my jesteśmy gracze Vanilla. Dobra, mamy pierwszą krówkę. Dobra, trzeba znaleźć tę drugą niedługo. Trzeba będzie znaleźć drugą, żeby nam y, się mogły już y, te dzieci robić i żebyśmy mogli je potem jeść.
Co? E?
A już wun!
Nasza krowa, sio?
Wun!
Będę je bronić!
Moje! No, więc Vivi ścinamy drzewa, bo tak się zazwyczaj zaczyna.
Tak.
Yy, co?
Trzeba podpisać, nie? Trzeba podpisać, żeby nikt nam nie zabrał.
Komu?
Miejsca. I krówki!
Właśnie, dokładnie. Trzeba opisać. Musimy, yy, jak standardowo każdy survival minecraftowy, trzeba zacząć od pierwszego ścięcia właśnie drzewa. Zaklepane, polizane nasze <laughs> moje.
<laughs>
Jestem Shrek i VIVIsh, dokładnie. Ciekawi mnie, kto tam jest. Tam jest Tytmati. Ciekawe, co on tam robi.
Tam jeszcze wyżej chyba jest Jolanda i Natek. I Drops.
Czyli będziemy na samym, na samym dole, czyli będziemy mieli...
Tak.
O Jezu, dobra, będzie walka o górę, więc trzeba... Myślę, że trzeba zbudować jakieś schronienie przed nocą. Co ty o tym myślisz?
No właśnie, właśnie już się wkopuję.
I chciałem się was spytać, czy tą serię chcecie widzieć na live'ach? W sensie, czy chcecie live'y zrobić, zrobione w odcinek, czy chcecie specjalne y, odcinki robione, nagrywane poza live'ami? Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu, że chcecie z live'ów, a jeżeli nie, to nie chcemy z live'ów. O! A Vivi, jaki ty chcesz komentarz?
Ja, ja, ja chcę... Y, ekstra jest super.
O, mam. Ekstra jest super, to zostawię wam serduszko. No. Kurde, ciemno jest, Vivi, ja się boję.
E, no, a my nie mamy nawet tego. E, e, noż.
Zombie! Vivi, zombie, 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 zombie. Za, za.
E, dobrze, do, dobrze, dobrze, dobrze. Weź tu może jakiś, nie wiem.
Więc tak, więc tak. Zombie, dwa zombie.
To weź ich tam.
Trzy, cztery, cztery, cztery zombie.
Ciacha, ciachaj ich, no! Szybko, bo ja tu piecyk robię.
Cztery. Dobra. Admin, daj dzień, please.
<laughs>
<laughs> Czekaj, bo, czekaj, bo trzeba zrobić coś mądrego, co wiem, że nie jesteś, przy, nie jesteś do tego przyzwyczajona.
Tak, węgiel. Aha.
Ale trzeba zrobić węgiel i trzeba zrobić pochodnie, wiesz?
Aha.
Vivi!
Mer ma miecz. O nie!
Vivi! Krowa! Krowa!
Nie!
Trzeba krowkę do środka dać. Krowa, krowa, chodź tu. Krowa.
<laughs>
Krowa. <laughs> Do nas, do nogi, chodź. Chodź. Bo tam się wysadzają. Krowa, chodź tu, krowa, do środka. Już.
Ja zrobię specjalną dziurę na krowę. No rusz się. O! Patrz, i teraz jest bezpieczne.
Patrz, a, a ja zrobię coś takiego, o.
X D. Oj, ryba wraca. Czekaj, bo ja idę. Co, tu są creepery? Nie, dobra, ja się wracam, wiesz? Nie, bo...
Wróć.
Vivi, tu jest za dużo ludzi. Tu jest za dużo. Ryba znowu umarła od creepera. Vivi! Vivi! Wpuść mnie, wpuść mnie, wpuść mnie, wpuść mnie!
No chodź tu! Zamknij to!
Dobra, dobra, nie, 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 dobra, nie, nope, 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 nope. Boże, ile tu jest zombie, Vivi?
Dużo expa.
Hello there.
Baby zombie, baby zombie, Vivi!
O nie! No nie, co ty zrobiłeś?
Dobra, będzie wszystko ok.
<laughs> Bloki utoną!
Dobra, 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 Vivi, patrz, Vivi, patrz, Vivi, patrz, jestem geniuszem.
Tak, tak, no, no, no. <gasps> O, szkielet?
Aj!
Nie!
Czyli twoja część domu to będzie kuchnia, a moja część domu to będzie... Dobra, nie żartuję, nie bij, nie bij, proszę. Ja mam tylko kilka serduszek.
Ile masz serduszek?
Niewystarczająco, by przeżyć. Vivi, tam są trzy creepery. Tam są trzy creep... Vivi, tam są trzy creepery. Vivi.
<laughs> Ja jestem na drzewie, ja nie schodzę. I właśnie jeden creeper spadł.
Ja mam swoje...
A ja będę miała dwieście I Q, chodźcie ze mną do wody.
Właśnie słyszałem prawie.
<laughs>
Myślę, że... Vivi, co ty tam wysadzasz?
Nie, uma- nie umarłam, to w wodzie, w wodzie. Ła, co jest? Co mnie bije?
Co?
Coś mnie uderzyło. Ła! A to ty. <laughs>
<laughs> To nie jest jakaś...
Gdzie jest ten crafting? Czemu lata?
Tu. No nie, no ja budowałem łopatę.
Aha, o, o ty! Ty, złodziejko, ty!
Złodziej. Zło... Nie, ja nie dam.
O ty, złodziejko!
Ja... Nie da.
<laughs>
Nie. <laughs> Pach, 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 pach i patrz. Vivi, ja jestem geniuszem. Chodzisz...
Nie wątpię.
Jesteś, jesteś kurde w związku z geniuszem.
Serio?
Eee, no. Wiem, że mogłeś tego nie zauważyć, ponieważ oszałamia cię najpierw moja uroda, a nie pod, a dopiero potem mój intelekt.
Jaki skromny.
Strasz? To było blisko naszego domu.
O, węgiel!
Wungiel! Dobrze, Vivi. Widzisz, ja wystarczy, że ja, przyszedł, ja przyszedłem i już znajduję życie.
Aha.
Ja jestem tak szczęśliwą osobą. Mam takie szczęście. I patrz, ja pierwszy znalazłem żelazo.
Ale wcześniej znalazłam.
A nie, ja żelazo znalazłem.
No nie, ja też znalazłam.
Ale ja znalazłem żelazo.
Nie, no ja znalazłam wcześniej i wrzuciłam tam do piecyka, dlatego pytałam się, czy mamy węgiel.
Nie, nie, nie. Nie, ja mam żelazo.
Ja mam żelazo, no co?
Weź tu z chłopem rozmawiaj.
Znalazłem żelazo.
No się nie da.
Się da.
Nie! Piasek mi na głowę spadł. <laughs> Pamiętam. Ła! Umieram! <laughs> Mamy zwierzątka.
Mamy obiad.
<laughs> Ja nie zabiję ich.
Dobra, Vivi, chodź, biegniemy, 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 biegniemy.
Idziemy.
Nie!
Ła!
O nie, Enderman, Vivi!
<laughs> Idź do wody, do wody, do wody! <laughs> Bloki podszedł, uderzył go.
Blokira. Ratuj.
Nie, jeszcze nie. <gasps> Zabiłam! No nie, zabrał mi parę.
O nie. O nie.
O nie!
Ej, <laughs> Lufer, nie.
Co jest?
Lufer mnie goni.
<laughs> O nie, creeper!
O nie, tu, tu, trójząb przeleciał mi przed oczami. Ja wracam się, ja wracam się, ja wracam. Trójząb tam był.
Ła, co jest?
O nie. <laughs> Shit. Shit. Nie. Ła! Ty, jaką farmę oni sobie tu już ogarniają?
No, nam też by się przydało. O. <laughs> Lepiej wracaj.
Oni już mają diaksa. Dobra, myślę.
Eee, panie.
Tak.
Itemy do mnie.
Jakie to itemy?
No moje itemy.
Jakie itemy?
Ale jakie?
No moje.
Daj listę, to ci dam.
Ja mam, mam jeszcze ci listy podawać, tak?
No tak, bo ja mam, ja mam swoje itemy, a nie wiem, jakie są twoje itemy, bo ja nie, nie mam żadnych twoich itemów.
A, no to, no to było mnie nie bić. Ja mam mnóstwo rzeczy.
O, to, to, mnie nie trzeba było gonić i zasadzać się. Yy, tą, zasad...
A to ty pierwszy uderzyłeś.
Ale, ale ty powinieneś być lepszy ode mnie i nie oddawać.
A, ale i tak, i tak ty, ty pierwszy uderzyłeś. No daj, no.
Hej, Vivi!
Ika!
Siemanko, co wy tu robicie?
Miałem dużo dirta.
Eee,
Ja nie miałem, ja nie mam dirta, ja cały dirt dałem.
eee, ja na przykład mnie pewne osoby okradły z diamentów.
Co?
<laughs>
Kto się okradł? Ale, ale nie.
A czekaj, czyli tamte diamenty to są twoje?
Tak.
Nie, nie, te cztery diamenty to są Marysi diamenty.
A dwa diamenty były moje.
Co? Ja nie wiem, o co chodzi.
No więc jak przychodzisz do nas, to przychodzisz z szkieletem. Akurat będziesz miał e,
No nie. Zabij mnie?
porę.
Ale ja akurat mam.
No.
Patrzcie.
O, masz Szreku mieć i go zabij.
Ale co?
Szkieleta.
Tam jest jeden szk... Oj.
<laughs>
Dobra.
Mogłem mu chociaż dać jakąś zbroję.
Fuck.
Nie. <laughs> Zrób y, haczkę.
Co mam zrobić?
E.
Co mam zrobić?
Haczkę!
Co to haczka?
Haczka!
Oj.
Co to jest?
Motyka.
Mo... No to mów motyka.
Haczka, to jest haczka. Tam widzę jakiś nick, ale nie widzę kto to.
Stanę zapewne.
Nie, ale z drugiej strony.
Uuuu. Ja se...
Creeper?
Nie, ja se poczekam tutaj. Uj. Ja zrobić ogrodzenie, myślę.
O, panie!
Zabij creepera, zabij creepera, zabij creepera.
Dobra.
E, szkielet do góry, za, nad tobą. Za tobą.
Bum! Bum.
Bum, bum, bum. U, wiaderko. Aha. Zrobić z, Vivi, zrobić z Emilii jednorożca?
<laughs> Jak jednorożca. Dobra, przyprowadziłam owce.
Chciałem trafić Emilię. Trafiłem Lufra.
Okej. Drabinkę, tak?
Mhm. Jestem gnojkiem.
Już.
<laughs> Jestem gnojkiem.
Co zrobiłeś?
Przeprowadziłem creepera do, <laughs> do rybki. No i mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Ze mną dzisiaj była Vivi.
Byłam.
No i się widzimy na następnym. Cześć, cześć, pa, pa.
Bye!